Ja może skrzynka.
No żeż
Zaraz, powoli, pierw to leci.
I to nie tylko to.
Powoli, powoli.
Wiesz, co to jest? To jest termowizyjny taki rejestr. Kamera termowizyjna, o!
Patrz go.
Ty, o.
Zęby jak?
Ty, ale ty masz 35 stopni, nie masz covida? Kamera termowizyjna, no fajny gadżet. Bo to nie są tanie rzeczy.
No nie powiem, no będziesz się chował. Ile?
Nieważne.
20?
Nieważne.
No nie no.
5 klosy.
Dobrze. Uff, dobrze, lepiej mi. Widzisz, Maja, że to jest paleta w topy.
Atmosfera.
Paleta w topy.
Już się skończyła dobra atmosfera, idę stąd.
Dobra, wkładajcie mi to, bo porysujecie. <laughs> To za czwórkę, nie? Dobra, czwórkę proszę pisać.
Nie wiem, po co by mi to było, ale chciałbym taki. <laughs> Uważam, że to jest naprawdę fajny pro sprzęt.
Dzięki urządzeniu umożliwiającemu widzenie w półmroku handlarz zaczął zarabiać.
Coś tu jest jeszcze? Jest. Startery Boscha.
Proszę mi to zostawić, cholera jasna, Bożenka, no! Nie no, powoli, bo ja nawet tego nie miałem w rękach, a wy to dobra zabieracie, no cholera jasna.
Nic ci nie zabrałem, ja tylko pomogłem wyciągnąć. Nie, to jest ten skaner do przewodów.
Piotrek zobaczył już te to rzucił się, pływał w tym, już tam bardziej podjarani, już sprawdzają ceny, już czy działa.
To jest detektor do przewodów.
A, że sprawdzasz, gdzie jest w ścianie.
Tak, sprawdzasz dokładnie tak.
Bardzo potrzebne.
No, dla ciebie tak. Będziesz sprawdzał, czy przelew przyszedł na konto.
Działa? Włącza się? O, łączę się.
Doliczyłem ci dwójkę za niego.
Zamknięcie za 4 sekundy. 2000.
2000 ci doliczyłem.
A ile kosztuje normalnie?
2600, 2700. I cieszymy się Michała szczęściem.
Więcej odwagi, czasami trzeba polecieć większym flow. A nie sądziłem, że przy tak lekkich paletach może być tak wartościowy towar. I tutaj szacunek dla Michała, że miał odwagę.
Piotr i Bożena przeczuwali drogie sprzęty. No i są. Co skrywa ostatnia paleta?
No taki.
Kask.
To nie jest hełmem.
Bo Michał ma hełm.
Kask.
Kask na narty ma.
Mam kolegę, który sprzedaje motory, sprzedam mu kask, od razu będzie w To nie dla mnie.
Ale to jest eska, będzie ci ciężko sprzedać.
260 zł kosztuje to co za go?
260.
Za dwie stówki.
200, dobra, Michał, już idziemy dalej.
No nie wiadomo było naprawdę, co sobie wyobrazić. Jak się okazało, to rzeczy lekkie, które jednak dały dużo wartości, no bo te kaski na motory, czy te właśnie, no to wszystko nie waży nic, tak? Ale swoją wartość ma.
Halogen jakiś.
Halogen, lampa jakaś?
Lampa solarna.
Lampa
solarna.
A, ta latarnia zewnętrzna.
No.
solarna?
Wielka, Fajna.
Tak,
Ma solar?
Tak, z pilotem i tak dalej. Dobra, pisz lampę 200. O, maszyna do szycia.
Fajny.
Ile kosztuje?
Dużo.
Dużo, zinc jest drogi, no.
Róbcie Na co czekacie?
Koło 500.
No na pewno,
500 nowa.
Idź.
Dobra. Ile? 500, tak?
400 doliczyłem. Lampa jakaś.
Tak, to będzie lampa, no. Jakaś regulowana wieloramienna.
To jest lampa, która może być dla architekta. Coś.
No bo w sklepie 1500 stoi?
1500. 1400, 1500.
Dobra, ile doliczyć?
Lampa na biurko, ale Nie, ale jest nowa.
Tysiaka, czy...
No tysiaka.
No tysiaka.
Myślę, że największy problem będzie ze sprzedażą tej lampy, no bo ktoś, kto ma dać 1000 Złoty za lampę na biurko, no to rzeczywiście kogoś trzeba trafić, kto będzie miał hopla i będzie chciał lampkę za 1000 zł.
Dobra, i teraz zgadnij, ile to kosztuje.
To my mamy taki za stówę tu.
Kominek 740.
500 myślę.
500?
To wygląda.
Nie powiesz 500?
A jak? 17 600. Gra, pasuje.
No, pasuje.
Nie, no tak, no pewnie, że tak.
Razy dwa.
No.
Gra. Towarek ładny.
Czyli dokładnie razy dwa, nie?
Dziękuję.
I teraz pije on szampana, nie ja.
No dobra, no bądźmy dorośli. Jakbym kupiła, to była zadowolona. No.